I to nie jest parking, stary. To jest Włókniarzy. Dobra, następny jedzie autkiem. Jest ty.
Albo o, tak se pojadę do domu. Czy do roboty. Chodnikiem, kurwa. Ja pierdolę, ty to już jest w ogóle bajeczna sprawa.
Dobrze, że skrzyżowania nie zablokowali, wiesz?
A ciekawe co ten. Ty jest...
Co?
Zastanawiam się, czy ktoś po prostu tam się wpierdolił i uznał, chuj pierdolę, idę do domu.
Tak.
Zostawiam auto na środku drogi, mam to w dupie. Czyli sytuacja miała miejsce takie, że gościu kurwa coś tu przyjechał kombinować, nie?
No zobacz, no tutaj to już jest, kurde.
Chuj, ale auto do roboty ja mam po co jechać, już nie będzie dostaw w ogóle. I stary serio, oni poszli po prostu pierdolą w dupę i idą spać.
No co mają robić? I zobacz, jak tu chodnikiem wszyscy zapierdalają.
No to my pójdziemy drogą. <laughs>
No kurwa, no nie?
Ten też się już zakopał chyba, kurwa, na tym chodniku.
Pozamieniamy się z nimi, kurwa. No możemy go przepchnąć, jak będzie chciał.
Ja nie jestem mój krzepucha. <laughs>
Zobacz. <laughs>
Ja pierdolę, no w stronę tego to nie ma co jechać, kurwa, włókniarzami. Kurwa, ale to nie przypomina się takiego krajobrazu, jak była wojna? I wszyscy uznali, kurwa, zostawiamy, opuszczamy samochody? No ta na letnik to można jechać, kurwa, na pewno.